Na stacji kolejowej, nazwijmy ją umownie Birawa, kończą się ostatnie przygotowania do ćwiczeń powszechnej samoobrony. Między innymi trwa budowa szczelin przeciwlotniczych. Wydawanie sprzętu specjalistycznego. W stanowisku dowodzenia pełnione są stałe dyżury. W naziemnych punktach obserwacyjnych czuwają obserwatorzy. Reszta załogi pracuje na swoich stanowiskach służbowych. Transport nawet w obliczu niebezpieczeństwa musi funkcjonować sprawnie.
Tak? Proszę powtórzyć.
Halo? Halo? Tu podpułkownik Brodzki z Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego.
Stanowisko dowodzenia stacji Birawa. Dyżurny operacyjny przy aparacie.
Zawiadamiam, że przed chwilą nieprzyjacielskie samoloty myśliwskie i bombowe przekroczyły w kilkunastu miejscach granice państwa. Ogłaszam alarm powietrzny i rozkazuję osiągnięcie gotowości do działania.
Tak jest. Halo? Dyspozytor?
Tak, dyspozytor.
Rozkaz Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego. Natychmiast włączyć syreny alarmowe i postępować według instrukcji alarmowej.
Tak jest.
Uwaga, ogłasza się alarm powietrzny. Uwaga, ogłasza się alarm powietrzny. Uwaga, ogłasza się alarm powietrzny. Pracownicy stacji i pasażerowie obowiązani są kierować się do najbliższych schronów i szczelin przeciwlotniczych. Należy zachować spokój i wykonywać polecenia służby porządkowej.
Obywatelu komendancie, według rozkazu Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego poleciłem ogłosić alarm. Spodziewamy się bombardowania.
Dziękuję. Dyżurny ruchu? Pociąg wojskowy z amunicją stojący na torze szóstym wysłać za teren stacji. Tak? Wykonać.
Obywatelu komendancie, szef służby alarmowania i łączności melduje swoje przybycie. Oddział osiągnął gotowość do działania.
Obywatelu komendancie, szef służby przeciwpożarowej melduje swoje przybycie. Zgłaszam osiągnięcie gotowości do działań przez oddział PPOŻ. Sekcję przeciwpożarowe wysłano w rejon wyczekiwania, posterunki rozstawiono.
Obywatelu komendancie, szef służby medyczno-sanitarnej melduje swoje przybycie.
Obywatelu komendancie, szef służby odkażania i dezaktywacji melduje swoje przybycie.
Obywatelu komendancie, szef służby porządkowo-ochrony melduje swoje przybycie.
Obywatelu komendancie, szef służby ratownictwa technicznego melduje swoje przybycie.
Dziękuję. Siadajcie.
Tu PPM.
NPO1 zgłasza gotowość do działania.
Przyjęte.
Tu NPO2. Zgłaszam gotowość do działania. Podaję warunki meteorologiczne.
Notuję.
Wiatr północno-zachodni.
Wiatr północno-zachodni.
Szybkość 3 metry na sekundę.
Szybkość 3 metry na sekundę.
Temperatura plus 16 stopni.
Temperatura plus 16 stopni.
Widzialność dobra.
Widzialność dobra.
Skończyłem.
Przyjąłem.
Tu Wojewódzki Sztab Wojskowy. Kilka samolotów nieprzyjaciela przedarło się. Nasze miasto jest na ich kursie. Spodziewamy się ataku atomowego. Samoloty!
Sztab wojskowy? Wojewódzki sztab?
Połączenie z wojewódzkim sztabem wojskowym przerwane.
Halo? NPO1. NPO1. Halo?
Na NPO1 nikt nie podnosi słuchawki.
Tu komendant.
Tu NPO2. Melduję, że wokół mnie jest chmura dymu i pyłu.
Tak?
Radio z Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego do komendanta.
Już idę. Sztab nawiązał łączność radiową.
Czapla, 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 tu sowa, słyszę cię dobrze. Przechodzę na odbiór.
Tu Wojewódzki Sztab Wojskowy. Nieprzyjaciel zrzucił na miasto bombę atomową. Nastąpił wybuch naziemny o mocy około 10 KT. Zerowy punkt wybuchu w rejonie Koszar nad jeziorem. Przyślijcie meldunek radiowy o waszej sytuacji. Odbiór.
Tak zakończyła się pierwsza część ćwiczenia powszechnej samoobrony, oznaczona kryptonimem Alarm.
Meldunek prześlemy.